Dzień dobry, proszę Państwa, my tutaj mamy mecz Polska, Brazylia. Tutaj już grają.
So we're off then.
Tylko ja przyciszę głos z meczu, bo tutaj kurwa strasznie głośno napierdalają kibice. Tylko znajdę kurwa w opcjach. O, jest sound settings. Najlepiej jeszcze wypierdolę komentarz. Dobra, czyli tak, Polska w składzie Lewandowski na ataku, ale dobra, już się nie będę spuszczał tak nad tym, bo tutaj by musiał jeszcze podać ustawienie dokładne. Przejdźmy od razu do samej gry. Daniel Alves tutaj, nie wiem gdzie gra, nie pamiętam, ale w Barcelonie chyba. Ganso jakiś kurwa Gonzo, tutaj do Robinho. Robinho się kurwa sprzedał, kiedyś grał w Realu, teraz gra w Manchesterze City. A wiadomo, że populacja fanów City. O, i tutaj widzimy faulu się Neymar wyjebał, se kręgosłup przetrącił na pół i właśnie mamy rzut wolny dla Brazylii. Tutaj zawołał Daniel Alves jakiegoś ciula, żeby mu tam pomógł, gdzie kurwa strzelał prawdopodobnie, ale zaraz sprawdzimy. Daniel Alves. O, przypierdolił i chyba nawet się Tytoń nie ruszył, bo się podrapał po dupie tylko jak wypierdoli tam w kibiców Polski. Ale dobrze, Tytoń. Tytoń do Głowackiego. Głowacki już chyba nie powinien grać, bo on już nie ma chyba z 30 parę lat. Piszczek. Piszczek do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski, bo tutaj P znowu nie miało pierdolonej licencji na nazwisko. Murawski. Obraniak i tutaj mamy piękną sytuację. Oj, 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 ależ ci obrońcy Brazylii naprawdę mają betonowe jajca, żeby tak wspaniale bronić. Piszczek. Błaszczykowski. Błaszczykowski, spokojnie. Mierzejewski. I Lucek, Lucio, znowu Mierzejewski, Obraniak. Obraniak i o Lewandowski, o, nie ma, taki chuj, proszę państwa, a byłoby blisko, na powtórce widać, strzela, tutaj broni ten kurwa Julio Cesar i poprzeczka Lewandowskiego. No ale nic, Julio Cesar. Siódma minuta za nami, tutaj Lucio, Thiago Silva do Ander Santosa. Tam co trzeci się Santos nazywa i w nazwisku ma Inio. Neymar. Neymar, pięknie. Oj, spierdolił całą akcję, a nie wystawił się na linii. I tutaj podchodzi Kuba, będzie wypierdalał z autu. Ale musi sobie wybrać, o, do Murawskiego, to było rozsądne. Bo jak wiemy, Polska zawsze woli tam do tyłu grać. Nie lubią być zapinani od tyłu. Teraz Murawski.
Murawski spokojnie, biegnie sobie do Błaszczykowskiego. O, i ciekawa sytuacja, proszę państwa. Murawski. Czyżby szykował jakąś akcję? O, Lewandowski nie ma faulu, ale Lucek się wypierdolił i chyba będzie kombinować. Piszczek. Powrót Polski na połowę rywala. Błaszczykowski. Kurwa mać, Murawski. A ta skurwiała papuga mi tutaj znowu, kurwa, śpiewa. Ale Obraniak. Ja chciałbym nadmienić, że w PESie 12 Obraniak jest łysy i nie ma tatuaży, bo te ciule, co to robiły, one uznały, że te tatuaże będą demoralizować młodzież. A na fryzurę Konami nie miało licencji. No, zdarza się. Robinho. Robinho, o, Sadlok, no, no. Robinho, dobrze kiwa. Ramirez. Piękne wystawienie. Pato. Pato. Neymar. Strzał z daleka. Tytoń. O, pięknie obronił Tytoń. Papieros 1. Spójrzmy jeszcze na powtórkę. Realizator nam dokładnie pokaże. No, piękna obrona. Klasyczna. Jakby to powiedział jakiś angielski komentator, what a good save, czy jakoś tak, że w sejfie, że niby tam piłka i Ganso. Bardzo delikatnie, aż za delikatnie i Obraniak spokojnie biegnie sobie, tam chyba zaraz do Lewandowskiego poda, Lewandowski do Mierzejewskiego, a Mierzejewski pobiegnie wzdłuż boiska. No i akcja została zastopowana i chyba out dla Polaków. Dudka. Wyrzut z autu, Ramirez, Piszczek. Piszczek, och, my tam pamiętamy, że go Szwaby znowu wyjebały, go nie dały do składu. O, Piszczek! Ależ burdel w polu karnym Brazylii. I o, się wypierdolił jakiś tam, nie wiem, chyba, a, Santos.
Polska!
A kibice tutaj, kurwa, się drą nam w studiu. No i chuju Cezar.
Polska!
Do Silwy, Ramirez, tam przypomnę, że Hernandez i Ramirez to co drugie nazwisko, kurwa, w Meksyku. Także Hernandezów i Ramirezów jest jak na pęczki. Błaszczykowski teraz. O, Lewandowski, zapowiada się ciekawa akcja. No ale w pizdu poszła się jebać, bo tutaj zaraz obrońcy Brazylii są zbyt szybcy dla naszych dzielnych polskich orłów. Lukas teraz. Ganso. Ale zaskakująco dobrą skutecznością wyróżniają się Polacy w dzisiejszym meczu, gdyż częściej atakują i są w posiadaniu piłki. Zawdzięczają to głównie naszemu zajebistemu trenerowi Franciszkowi Smudowi, mojemu koledze po fachu, którego dużo nauczyłem. Pato. No, Pato gorszy niż Głowacki.
Błaszczykowski do Lewandowskiego, a Lewandowski prawą stroną, coś mu się jebło. I Robinho, Neymar, szybka piłka z pierwszej klepki, proszę, Pato, ale on się woli wycofać do Andre Santosa. Pato znowu, Lukas środkiem boiska, on to tam wychujał, proszę, dwóch Polaków. Robinho. Ramirez. Ramirez, o, pięknie jebnął w górę, o, ale Murawski tutaj woli interweniować z główki i Lewandowski znowu przy piłce. Ale Ramirez jest szybszy. Wiemy, Brazylia w dołku psychicznym po wpierdolu z Holandią 2 lata temu. Co jakieś jaja, nie wiem. Kurwa, jajka to będę miał na kolację. Tutaj mi kurwa podpowiadają w studiu. Ale dobra, Lewandowski. Lewandowski. O, czyżby spalony był? No minimalny spalony, jakieś 2 metry od obrońców. I teraz Julio Cesar. Julio Cesar, przypominam, on tam się urodził w slumsach, jak każdy zawodnik Brazylii. Kurwa, żebrał pod kościołem, podbierał psu żarcie. Oni wszyscy tam biedni byli i nagle dostali piłkę w nogi i zaczęli wywijać makaryny i zostali powołani wszyscy do składu. A teraz Dudka. Zapowiada się ciekawie. O, w pizdu akcja przerwana. I teraz Brazylia, Neymar. Neymar to ten, co tańczył la cucaracha. A nie, Nosę ten taki kawałek, co tam się wszyscy podniecali nim. Szczerze mówiąc, nie podobał mi się, bo on był taki chujowy. No i Glik, Śpik tutaj zagrywa, dwóch murzynów przy nim biegnie i chyba będzie rzut z autu. A widzimy, Smuda stoi tam, pokazuje im dokładnie.
Polska!
Sadlok wypierdala z autu i Dudka. Nie, to nie jest brat Jerzego Dudka, bo brat Jerzego Dudka już nie żyje, bo prawa autorskie, zamiast Dudek to Dudka, że wyruchali Dudka, można by tak powiedzieć.
Prawo autorskie.
O, Ganso! Przejął o, no i znowu się wypierdolił. Znowu tam Polacy pięknie grają, już jest pół godziny gry, a ani jednej bramki nie wpuścili. Ani Brazylijczycy, ani... Ale Mierzejewski, o jak on się kiwa! Ta łysa, o, Obraniak się wysunął! Może być ciekawie, proszę państwa, Obraniak, Lewandowski z pierwszej i aż całe poplem mi cieknie ślina po brodzie ze szczęścia, Błaszczykowski. Mierzejewski. Proszę państwa, to jest niesamowite, jak Polacy dzisiaj atakują. Robinho, Alves, Patosz, powrotem do Neymara, ale Neymar troszkę tam go zniosło, bo wiatr zawiał, on taki chudy jest. Lewandowski, Lewandowski, kiwa się, Błaszczykowski i Błaszczykowski będzie chciał strzelać i chuj zbity.
Piszczek. Piszczek biegnie. Przyjmuje sobie to. On tam wycofał do Glika. A Glik w ciula poleciał i podał z powrotem do Piszczka. Murawski. Murawski. O, Ramirez się wypierdolił i chyba będzie tak, faul.
Polska!
Czwarty faul spowodowany przez Polaków, a Lucio kapitan Lucek do Lukasa. Lukas tak do Ganso, Ganso na skrzydło, żeby Ander Santos nie odleciał za daleko, to se przystopował i oczywiście znowu Polacy przy piłce. Cała ta pierwsza połowa jest nudna jak flaki z olejem. Zaraz chyba pójdę kurwa modę na sukces oglądać, ale jeszcze poczekajmy, może coś ciekawego będzie. Robinho! Ten murzynek, co w ostatnim meczu się tak powypierdalał. Łokcie w kolanach, na plecach go bolały. Tutaj sędzia gwiżdże, że chyba faul. No i piąty faul Polski, nie wiadomo co zrobi Ramirez. On jest nieprzewidywalny jak woda w klozecie. Że jak gówno spadnie, to może ci dupsko ochlapać. Wdupia piłkę i Głowacki, Tytoń, Alwestrze, oj, w pizdu poszło w reklamy. Sponsorzy się zawiedzą. Widzimy na powtórce Ramirez, Tytoń. Realizator fuja leci, bo nam przerwał, ale już nieważne. Tytoń zacznie od bramki i Glik. Glik bardzo spokojnie. Jak to na spokojnego człowieka przystało. Stoicki spokój. Piszczek. Piszczek Błaszczykowski, oni tam mają te niemieckie układy z Niemcami. Tam grają z tym, z Lewandowskim jeszcze, że oni tam po linii, po sznurku we trzech se grają i chuja z tego mają. Ganso. Ganso do Neymara. Pato. O! Brazylia wreszcie konstruuje akcję. Pato, cofnięcie. Neymar. Neymar szuka, ale się pomylił chyba, bo o Neymarze mówili, że to taki młody daltonista. Pomylił czerwony. No i koniec pierwszej połowy, proszę Państwa. Ale to jest PES, więc szybko wyjebaliśmy z przerwy. A już patrzę tutaj, Polacy zaczynają grę. Mierzejewski. Mierzejewski pięknie się przedziera przez obrońców brazylijskich, ale Thiago... O! Lewandowski. Obraniak. Obraniak, ta łysia pałka pięknie tutaj. Skrzydłem. Chyba będzie coś planował. O! Proszę, jak pięknie minął obrońca. A tutaj Julio Cesar mu wychodzi i proszę Państwa, mamy 1-0. To jest historyczny moment. Robert Lewandowski, ta młoda gwiazda z Polonii Warszawa. O kurwa, przepraszam. Z Borussii Dortmund. Borussia coś tam, Borussia Dortmund. Pięknie się cieszą. Cieszą się skurwysyny, że wreszcie ten rekord postawili. Piąty mecz bez straty bramki. Proszę, jak pięknie tutaj minął obrońcy. Chuj Cezar niepotrzebnie wyszedł i wykorzystał to, aż się wypierdolił, tak przypierdolił z całej siły, kręgosłup mu przetrąciło na pół. O proszę, Mierzejewski zapina od tyłu Lewandowskiego, orgia się nam szykuje.
Ale żeby już nie przedłużać, realizator pominie tą powtórkę, bo nas chuj to obchodzi. No i tutaj liczymy na jakieś co najmniej słodkie 2-0, ale teraz już Brazylijczycy zmotywowani do gry. Oni będą się musieli zmotywować, bo jak nie wygrają, to nie dostaną jeść. Przez to to takie chude i zapierdala. Życie na krawędzi Ganso, o, się wypierdolił. Znowu, oj, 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 chyba będzie żółta kartka. Ale nie, Lewandowski tutaj udawał, że się przewróci, no i za wolno. I teraz Piszczek podał spokojnie. Oni tam sobie zagrają z Sadlokiem i Obraniakiem, żeby ino zrobić w Niemca obrońców. Murawski. Kurwa mać. Ganso. Robinho. Robinho. Chyba ciekawa akcja nam się szykuje. Pato, ale za daleko wysunął sobie i Pato może strzelić. I słupek, proszę Państwa, niesamowita okazja dla Brazylii. Ale realizator nie pokazał, bo jest przekupiony po naszej stronie. Nie tracimy czasu na takie głupoty. I teraz Głowacki. Neymar. A Andre Santos. Przypomnę, Santos, jak większość piłkarzy z Brazylią, się urodził w slumsach na faweli. Nie miał rodziców, żebrał. Teraz Robinho. Robinho to jedyny piłkarz z nazwiskiem Inio w nazwisku. I Alves, bo tam był faul.
Polska!
Się wysunął jakiś skurwysyn. Ale Alves chyba będzie tutaj wrzucał na główkę. I dupa. I chyba będzie golkick, tak. Tytoń znowu z bramki. Na spokojnie do Głowackiego. Głowacki do Dudki. I oni sobie tak tam pogrywają troszkę. To jest nowa taktyka na zmyłkę, opracowana przez trenera Franciszka Smudę, a jakże kogo innego. Mówią, Smuda czyni cuda, ale Biedronka, jak widać, jest naszym sponsorem głównym, tak więc cuda w Biedronce. Daniel Alves. Alves, piękna piłka, miała być do Pato, ale Dudka okazał się szybszy. Ramirez. No i tutaj chyba miał być faul, ale Lewandowski przejmuje piłkę i Mierzejewski. Kto będzie szybszy, Lucek czy Łysy? Andre Santos, Thiago Silva, Ramirez, no i z powrotem Brazylijczycy przy piłce. O, Ganso się pośliznął, śliska murawa, mimo że jest 50 stopni w słońcu.
Oni sobie to tam usprawiedliwią. Błaszczykowski! Proszę państwa, szykuje się nam kolejna akcja, która się zjebała. Ganso, Robinho. Robinho do Pato, ale Glik ją przejął i do Sadloka. Sadlok poleci skrzydłem i do Braniaka, jak po sznurku, jak z podręcznika. Polacy to przykładowa drużyna, która opiera się na gotowych schematach zaplanowanych tuż przed meczem. Natomiast Brazylia to już nie takie czarodzieje jak kiedyś. Pamiętamy Rivaldo, Ronaldo, Cipaldo, kurwa, same Ronalde tam grały. Ronaldinho i wszystko na Aldo i Dinho. Dynia. Thiago Silva, Daniel Alves, ale Brazylia ma już czasy świetności za sobą. Możliwe, że jak kupią, jak znowu wyciągną jakiegoś biedaka z rynsztoku, to znowu będzie jakiś Ronaldo, albo Rivaldo, albo Inio, Dinho i będą nakurwiać ostro w ataku. Tymczasem tutaj się zapuściłem w ciemną dupę, bo nie wiem, co się dzieje. O, już tutaj widzę Obraniak skrzydłem, Lucio. Brazylijczycy, jak widać, są z deszczu. Oj, proszę państwa, piękna bramka Ludowicia Obraniaka. Widać, jest tutaj łysy. Jak już wcześniej mówiłem, Konami nie miało licencji na kupienie mu fryzury. Oczywiście tutaj też nie są licencjonowane stroje, bo kto to kurwa widział, żeby Brazylia grała w zielonych strojach. Jakieś kurwa wymysły Japońców żółtków skośnookich. Ganso. Daniel Alves. Znowu skrzydłami tutaj grają. Oni tam lubią sobie podawać skrzydłami. A Mierzejewski przejął pięknie piłkę, ale Lucio się tam wrył prosto jak chuj w pizdę. Wszedł w tą szparę. Ostatnio się częściej mówi, że Polacy mają dziury w obronie jak drogi polskie. Że tam każdy chuj się zmieści podobno. Glik. Oni tam sobie znowu podają z Sadlokiem. Sadlok i Glik to chyba jacyś tam bracia zaginieni. Tam Murawski będzie murarzem. Głowacki gra nogą, a jakby się każdy spodziewał pewnie od nazwiska, że głową. To jest taka ciekawostka, tak w przerwie. Póki nic nie... O, Sadlok, tutaj będzie dośrodkowanie, proszę państwa, co się będzie działo teraz? Sadlok, Mierzejewski. Mierzejewski nieco zrobić i przez to Lukas przyjął piłkę. I ją wyjebał. Ale Ganso! Ganso przejmuje piłkę. Co on poczekał na Robinho. Robinho, może być sytuacja. Robinho i O, przepraszam, pojebało mi się, bo piłka 3 metry od słupka, a wyglądało to z tego pozycji, z tego miejsca komentatorskiego, jakby miała się wdupić do bramki.
No ale nic. My się cieszymy, że Polska wygrywa 2-0. Ostatnim razem pamiętamy, w 74 wyjebała ich Polska na Mistrzostwach Świata 1-0, co wtedy Tomaszewski karnego obronił, a obecny prezes PZPN wjebał im bramkę. Wtedy to tak nie kantował, tak jak ten dzisiaj, pan Grzegorz Zima. No i teraz rzut z autu, Obraniak do Mierzejewskiego, ale Brazylijczycy są oczywiście szybsi. Tutaj Pato się kiwa, jakieś tam piruety odstawia Lucek, Ramirez i Robinho. O, Lewandowski przejął piłkę. Lewandowski teraz lewą stroną, czyli prawidłowo, nic mu się nie pojebało. Biegnie. Może być okazja. Ale Lukasz przyjmuje piłkę i znowu tutaj Brazylijczycy będą rozpaczliwie atakować. Tak, proszę Państwa, nie pomyliłem się. To Brazylijczycy rozpaczliwie atakują. Ostatnio musieli wymienić trenera, bo nie dawał im misek ryżu. Także bieda w tym kraju. A sambę i tak tańczą. Nawet jak wdupią tam 10-0, to oni sambę zatańczą, bo to jest taki zwyczaj. Ale dobra, Polska co najwyżej może zatańczyć makarynę albo kukaracze, ale to jest bez różnicy, bo oni tam mają te swoje tańce ludowe, co oczywiście nas to gówno interesuje, bo teraz jest mecz. A teraz Ander Santos do Ganso. Ganso do Pato, Pato do Murzyna. Murzyn znowu stracił piłkę. Coś tam kiwnął do trenera, że boli go stopa. Piszczek. Piszczek strasznie nie piszczy coś dzisiaj. Jak czajnik. O, Robinho przejął piłkę. Oj, może być ciekawie. Piękny wzwód, znaczy zwód. Daniel Alves wysuwa się. Shadlock to przejmuje i w piździe jest cała akcja. Tymczasem jest okazja dla Brazylii, ale w ciula polecieli obrońcy polscy. Brawa dla Polaków. Zachęci. I Lukasz Lewandowski. Do Piszczka. Piszczek. Piszczek się wysuwa. Piszczek. Piszczek. Czy będzie dośrodkowywał? No i przejebał przez pół boiska piłkę i będzie out dla Brazylii. <clears throat> Już mnie broda od pierdolenia tego boli, ale zostały 3 minuty gry, więc się jeszcze poświęcę. A teraz Ramirez, środek boiska, się wypierdolił jakiś naszych graczy. No znowu zamieszanie. O, Robinho, głowaczki. O, do Shadlocka. Shadlock znowu tam wykombinował, że się wystawi. Obraniak, proszę Państwa, czy będzie 3-0? Dosłownie 20 sekund gry. 0 minut doliczonych.
I chuj zbity. Ganso. Jest jeszcze szansa. Wypierdolił się. Faul. Chociaż powinien sędzia już to zakończyć. Bo to jest makakofonia jedna wielka. Lucas. Ostatnia szansa dla Brazylijczyków. Lucas, Robinho, Ganso. Ganso. I chuj zbity. Ganso se może podrapać się po jajcach, bo Polacy wygrywają 2-0. A ze studia żegna się Jacek Gmoch. I ten kibic, co tutaj śpiewał nam. No. Tak, Jacek Gmoch i Gmoch Jacek, do widzenia Państwu. Tutaj jeszcze powtórki realizator nam puścił. Polacy 2-0, o tym się będzie mówić. Zaraz będzie 3000 transferów, bo zajebiście Polacy zagrali. Do widzenia.